Idziemy. No, dzisiaj wielki dzień. Koszonka. Będzie grube koszonko. Ładnie się zapuściło. A jak octowce wzrosły, zobacz. Się ostatnio zastanawiałem, kiedy one ruszą, a to już teraz. Wszystko wykosić, człowieku. Poza paprotkami. Ale będę miał dzisiaj, kurwa, koszonka. Wszystko to. No i to. I z racji tego, że oprysk zadziałał, to chyba żeńszeń. Wezmę sobie i to też skoszę, żeby tak nie stało brzydko. I koniecznie tu. I koniecznie drogę. O, nie, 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 nie. O, udało się chyba. A koniecznie w międzyczasie jeszcze spróbuję odpalić tą kamerę. Antenę sobie przestawiłem. Bliżej. Teoretycznie zasięg łapie cicho pod las. Tylko że jest słaba jakość sieci i nie działa. Uspokój się, szajbo. Uspokój się. Uspokój się. Szajbo. Co? E. Idź. Powinno złapać. Co? Zniszczyłem całą parafię? Nie, nie chciałem. Ja słyszałem, że to parafia mnie zniszczyła, teraz że ja parafię. Będzie, kurwa, w gazetach nagłówek. Zemsta kebaba. O, ktoś ładny dołek wykopał, ktoś się zakopał, kurwa, co to się stało? Zemsta kebaba, nie ma miłosierdzia. Ratujcie się, kto może. Kto mu winny przeprosiny, niech spierdala i bez kpiny. <laughs> O, tako.
No, a szczerze mówiąc, ostatnio jakoś się spotkałem. Gdzieś tam chłopaki z Jacków Landu, nie? Który rzucił moją starą ksywę jeszcze z tego, z Nadpiaseczna. Bo siema Morfi. Mówię, o kurwa, stary, kiedy ja to słyszałem. No, ale śmiesznie. Wiecie, po tylu latach to jedna taka rzecz właśnie, co zawsze mówię, że kurwa nie widuję się z ludźmi tyle lat i tak dalej. Niektórymi, i że no chodź świnio, to jakaś kocimiętka, ty jesteś pies. O, znowu się rzeczy. Spotykam ludzi po tylu latach, nie, i nagle niektórzy się jakąś starą ksywkę przypomina, gdzie ja praktycznie nie pamiętam już jak mam na imię. <laughs> O, śmieszna sprawa. Ale fajnie sobie ten. Co to za jakieś halucypy są, kurwa? Obczaj, jak grzyb nie rośnie. Tutaj jakieś komary się wokół tego plączą, jakby mi się podobało. Zalewa się jakimś sokiem. Może serio jakieś halucypy, kurwa. Ciekawe. Chyba bym nie próbował. Mogłoby, mogłoby być za silne, żeby tak samemu spróbować pierwszy raz. Kiedyś gadałem z takim znajomkiem, mówi, że niektóre środki, zwłaszcza takie halucynogenne, chociaż nigdy żadnych halunów po niczym nie miałem, takie silne środki halucynogenne nie powinny być nigdy spożywane samemu, tylko w obecności jednej, najlepiej dwóch osób, bo niektórzy po prostu mają takie fazy, że trzeba ich uziemić, bo potrafią, bo mogą sobie zrobić krzywdę, nie? Różne historie gdzieś tam krążą, jakichś ludziach wyskakujących przez okno, nagle łapiących jakichś agresorów, ataki paniki. No przeróżne rzeczy. I czasem po prostu, zależy kto co ma w głowie, nie? Ale zazwyczaj się wszystko potęguje, jak masz jakieś silne lęki czy coś, czy to nawet mniej, to się wszystko potęguje, nie? Percepcja się wyczula.
Ptaszek sobie chodzi, się nie boi w ogóle. No. Także tak to mniej więcej wygląda. Trzeba uważać. To wszystko jest do ludzi, można sobie eksperymentować, nie? Ale trzeba mieć chociaż minimum jakiejś podstawowej wiedzy i uważać na to, co się robi, bo można się wpierdolić w kanał. Ja? Oj. Nie ciągnąć chwilę, wezmę sobie fajkę z kieszeni. O. Możemy iść. Aha. Nie szarp. Świnio ty. Ale rośnie to wszystko po tych deszczach. No i często, jak wracając do tego, masz jakiś taki mocno zakorzeniony, ukryty lęk, którego sobie na co dzień nie zdajesz sprawy, a gdzieś ci się tam delikatnie objawia pod wpływem właśnie jakichś tam różnych środków. Może się okazać, że się spotęguje i może się okazać, że gdzieś tam z jakichś kurwa nietkniętych regionów od dawna mózgu wypierdoli ci jakieś wspomnienie z dzieciństwa, które ci spowodowało jakąś traumę, z którego nie byłeś na co dzień świadom, po prostu zapomniałeś. Może po prostu sam, sam umysł ci zatarł, żeby tego nie wspominać, żeby było dla ciebie na tyle traumatyczne, tak jak ostatnio widziałem, że ten... Co to było? A, no, taki komiks pseudo, że idzie ojciec z dzieckiem na spacer w wózku i coś tam, ojciec do syna, fajnie, spędzę z tobą czas, ale i tak o tym zapomnisz. Nie zapomnę, na pewno zapomnisz pierwsze siedem lat z życia, to ci ten wymarzę. Mówię, jak możesz mi takie rzeczy mówić? Mówię, i tak zapomnisz. No ale niektóre rzeczy się nie zapomina, niektóre rzeczy zostają na dziesięciolecia. Czasem potrafią się takie rzeczy objawiać. Właśnie.
I nie wiesz, co to jest, kurwa. I możesz się leczyć, medykować, kurwa. Możesz chodzić na terapię, mogą, mogą cię powoli naprowadzać gdzieś w jakiś sposób, bo dużo rzeczy ma podobne podłoże. Ale summa summarum musisz sobie zna- sam znaleźć odpowiedź, co to jest, odkopać to. Przeżyć jeszcze raz, stwierdzić, że to nie było takie straszne, zrozumieć, rozpuścić i ogarnąć łeb, nie? Co Pimpoleon? Będzie płakać o całowaniu w dupę, o celach, o czymś tam. No szoszon. Pierwsze, co spróbuję zrobić, to chyba sparować tą kamerę. Później się będę bawił w rendery, w rurę. Chodź, świnko. O, pranie rozwieszę. O, mam dzisiaj zajęcia. Cała sobota do zapierdalania wieczorem. Może coś się ogarnie. Dobra, nie wchodzimy do środka. Nie. Chodź. See ya.